Odpalamy protokół Historyczna Kronika Skandali. Dziś zabieramy was w niezwykłą, sentymentalną podróż w czasie. Cofniemy się o 20 lat. Do czasów, kiedy wszystko było prostsze, a dramy w polskim showbiznesie jakby bardziej autentyczne. Dziś świętujemy 20 lat Tańca z Gwiazdami. Tak jest, ten program, ta legendarna, niezniszczalna instytucja, ta fabryka romansów, skandali i połamanych żeber jest z nami już od 2 dekad. Z tej okazji my w Alercie Celebryckim, jako samozwańczy historycy polskiej popkultury, postanowiliśmy przypomnieć wam największe, najgłośniejsze i najbardziej ikoniczne momenty w historii tego show. Zapnijcie pasy. Zacznijmy od ery niewinności, czyli od pierwszych edycji w TVN-ie. Kto z nas nie pamięta tego historycznego momentu, kiedy na parkiecie narodziła się miłość Kasi Cichopek i Marcina Hakiela? Cała Polska z zapartym tchem śledziła ich każdy krok. To była nasza pierwsza, narodowa, taneczna telenowela. Oczywiście, jak wiemy dzisiaj, finał tej historii był znacznie mniej romantyczny, ale wtedy wszyscy wierzyliśmy w tę bajkę. Potem była edycja, która wstrząsnęła nie tylko show biznesem, ale i polityką, kiedy wygrała córka prezydenta Aleksandra Kwaśniewska. To był moment, w którym Taniec z Gwiazdami przestał być tylko programem rozrywkowym, a stał się niemal referendum popularności. Ale prawdziwa, mroczna i soczysta historia Tańca z Gwiazdami to historia jego słynnej klątwy. Ileż to małżeństw i związków rozpadło się po udziale w tym programie? Ileż to gorących romansów narodziło się na sali treningowej? Pamiętacie legendarną, skandaliczną aferę z Małgorzatą Foremniak i Rafałem Maserakiem? To był, moi drodzy, romans, przy którym dzisiejsze podchody Kaczorowskiej to jest niewinno szkolna miłość. Tabloidy płonęły. Cała Polska żyła tym zakazanym uczuciem. Potem nadeszła era nowoczesna. Era Polsatu. Era, w której do programu zaczęto zapraszać nie tylko aktorów, ale też influencerów, sportowców i celebrytów znikąd. I dramy stały się jeszcze bardziej absurdalne. Mieliśmy publiczne awantury z Żirorą, jak ta z Ewą Minge. Mieliśmy oskarżenia o oszustwo, jak w przypadku Wiktorii Gorodeckiej i jej szkoły baletowej. Aż w końcu doszliśmy do edycji obecnej. Do edycji, która jest arcydziełem, która jest kwintesencją tego programu. Edycji, w której główną rolę gra Agnieszka Kaczorowska i jej niekończąca się saga z ultimatum, pocałunkiem na wizie i wielką medialną ustawką. 20 lat. Co za piękna, długa i pełna skandali historia. Czego nas nauczył ten program? Nauczył nas, że taniec w nim jest najmniej ważny. Nauczył nas, że żadne małżeństwo nie jest bezpieczne. I nauczył nas, że nie ma lepszego i skuteczniejszego sposobu na podbicie popularności albo na zniszczenie sobie życia niż udział w Tańcu z Gwiazdami. Wszystkiego najlepszego, drogi programie. Bez ciebie nasz kanał nie miałby sensu istnienia. Co myślicie? Która afera z historii Tańca z Gwiazdami była waszą ulubioną? Czekamy na wasze nostalgiczne wspomnienia. I subskrybujcie, bo my będziemy relacjonować kolejne 20 lat skandali.